Hej, szczęść Boże, witajcie. Już czwartek, ostatni Anioł Pański w tym tygodniu. Mam nadzieję, że po wczorajszym aniele troszeczkę przemyśleliście swoje przepowiadanie czy komunikację w kwestii pożytku, umiaru i przekonywania. A dzisiaj jeszcze jedną rzecz dodaje nam błogosławiony Humbert. Są jeszcze inni kaznodzieje, tacy, którzy poświęcają dużo czasu na studiowanie z zamiarem przedstawienia jakiegoś zupełnie obcego tematu. Gdy na przykład ktoś, mając mówić kazanie o Piotrze i Pawle, mówi o Mecholim i Musim. To są postacie z Księgi Liczb, z trzeciego rozdziału, dwudziesty werset. Zdarza się często, że takie obce tematy można uwzględnić w kazaniu tylko za cenę nieodpowiedniego naciągania jego treści, co powoduje bardziej ośmieszanie niż zbudowanie. Tak się spodziewam, że błogosławiony Humbert miał osobiste doświadczenie z tym Mecholim i Musim. <laughs> To znaczy, że któryś z braci miał mówić o Piotrze i Pawle, a mówił o takich postaciach, które no, są dużo mniej znaczące, które można znaleźć w jakimś fragmencie z Księgi Liczb choćby, czy z jakiejkolwiek innej. Nie chodzi o to, żeby umniejszać, ale jeżeli te postaci, ale jeżeli mamy mówić o Piotrze i Pawle, to mówmy o Piotrze i Pawle. A jeśli mamy mówić o Mecholim i Musim, to są oczywiście bardzo ważne osoby, jeżeli patrzysz z perspektywy genealogii konkretnego rodu. Ale jest to, i o to chodzi właściwie w tej wypowiedzi, jakiś temat zastępczy. Mówi więc dzisiaj błogosławiony Humbert, pomijajmy, czy nie zajmujmy się tematami zastępczymi, jak mamy się zająć tematami naprawdę znaczącymi i ważnymi. Czasami, myślę, też nam się to zdarza, że zamiast mówić o tym, co ważne i konkretne w danej sytuacji, ja się spotkałem wiele <laughs> razy na różnych zebraniach, mówimy o rzeczach trzecio-piątorzędnych, a tak naprawdę nie zajmujemy się tym, o co właściwie chodzi. Niech nas Bóg przed tym broni i dlatego na koniec tego tygodnia już wołajmy razem Anioł Pański.
Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo ciałem się stało
i zamieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Prosimy Cię, Panie, wlej w nasze serca swoją łaskę, abyśmy poznawszy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego, przez Jego mękę i krzyż zostali doprowadzeni do chwały zmartwychwstania. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.